Dzień dobry, tu Itzi, witam serdecznie w kolejnym czytaniu. Dzisiejsze czytanie to czytanie dla znaków. I mamy przed nami wiadomości, przekaz dla ryb, więc już ostatni znak zodiaku. Pierwsze karty wyroczni to energie ogólne dla sytuacji, która Was teraz dotyka, co się u Was dzieje, 30, numer 30 i nie wiem dlaczego to powiedziałam, nie używałam numerów tutaj praktycznie w żadnym czytaniu, a teraz go przeczytałam, więc może ma to znaczenie dla Was. I ta no i zapomniałam, jak się nazywa. Kurczę, powiem Wam, że mam dużo jestem czasu już za granicą i niektóre słowa mi uciekają bardzo szybko. Kotwica. <laughs> Idealny romans, perfekcyjny, idealny romans, ciekawe. I samotność Alejandra Pizarnik. Powiem Wam, że wydawało mi się, że oddzieliłam te karty z poetkami, a ona się tu pojawiła, więc czytanie <laughs> zupełnie zaskakujące dla mnie, bo nie spodziewałam się tych kart tutaj. Ale ciekawe to jest, bo jest to ta samotność, jest to złamane serce, a jednocześnie i patrzenie w kierunku, patrzenie z zamkniętymi oczami, tak? Kierowanie głowy, ta dziewczyna, to jest przedstawienie tej poetki, tak? Która patrzy w stronę tego romansu i zamyka oczy, a w rękach trzyma złamane serce. Jest kotwica, jest zakotwiczenie, czuję bardzo silne jeszcze u Was energię jakiegoś takiego trzymania się przeszłości, tak? Trzymania się tego, że była miłość i była idealna, i była wspaniała, i to było cudowne, czy przynajmniej była taka u Was wizja, że to było wspaniałe, że to było cudowne, ale jest taka bardzo, rzeczywiście tu mam tego anioła, jest taka ciemna ta karta i taka smutna. Też bym powiedziała, mimo że jest idealny ten romans, to jest ten anioł taki smutny, jest dosyć taka, nawet to jest jakaś taka postać jakby w żałobie w tle, więc jest dużo smutku, jest dużo samotności i jest takie zakotwiczenie w przeszłości. No to myślę, że ewidentnie widać cały czas spoglądanie w przeszłość zamiast w przyszłość. No moi drodzy, czuję, że to jest wasz czas taki trochę żałoby, to jest taki czas trochę jesiennego smutku, ale to się ciągnie już jakiś czas, więc nie wiem, co oznacza to 30.
Bo powiedziałam je na głos, więc czuję, że ma to znaczenie. Czy to jest jakiś czas, który Wy jesteście już sami, czy to jest czas właśnie tej żałoby, który trwa, no nie wiem, 30 dni. Sama nie wiem, czy od 30, tak? Nie wiem. To myślę, że będzie dla Was jakaś informacja, tak? Potwierdzenie, że czytanie rezonuje. Ale ja czuję dużo smutku, melancholii i tak jak mówię, patrzenie w przeszłość. To nie jest, powiem tak, to może być moment, żeby właśnie tę żałobę przeżyć, tak? Ja nie chcę powiedzieć, że musicie już wyskakiwać w optymizm, no bo niekoniecznie, tak? Zobaczmy, co nam tarot powie, ale często po prostu jest potrzebny czas na przeżycie tego smutku, na płacz, na rozpacz. Tylko pamiętajcie, żeby to nie trwało za długo, żeby mieć wizję tego, że coś się zmieni. Mamy kartę ósemki, buław podróżowanie. Ona jest też dosyć taka mroczna, ale z drugiej strony, zobaczcie, to jest karta manifestacji, to jest karta realizacji jakiejś wizji, karta przekraczania, karta energii, podróży, prawda? Więc myślę, że to jest moment takiego wyrwania się z tej żałoby, tak? Wyrwania się z tego smutku. Spojrzenie naprzód przede wszystkim, bo podróż to jest zawsze związane z tym, że musimy popatrzeć przed siebie, musimy popatrzeć na horyzont, dokąd zmierzamy, a wy na razie jesteście z głową w kierunku tego, co było, tak? Ja rozumiem, że straciliście kogoś, czy straciliście jakąś miłość, która była wspaniała, idealna, która była spełnieniem waszych marzeń, ale powiem tak, to jeśli ktoś wam mówi, że możecie mieć tylko jedną bratnią duszę i taka miłość się już nie powtórzy, no identyczna na pewno nie, ale równie silna jak najbardziej. Zobaczcie, mamy asa denarów, dojrzałość. To jest trochę takie przypomnienie, jesteś dorosły i weź swoje życie w własne ręce. Masz odpowiedzialność za swoje życie, za to, co czynisz, za to, jak wygląda. Więc albo jeśli teraz twoje życie jest ciemne, mroczne i zakotwiczony jesteś w przeszłości, no to tylko ty masz za to odpowiedzialność. I tak samo ty możesz sprawić, że twoje życie znowu zakwitnie, że znowu zobaczysz te kolory, że znowu będziesz szczęśliwy, szczęśliwa, że będziesz patrzeć na tęczę, a nie na mrok. Tak, że oderwiesz się od tego dna. To wymaga dojrzałości, to wymaga decyzji, to wymaga wzięcia odpowiedzialności za swoje życie. Ale jest to możliwe, więc To od Ciebie zależy, czy wyjdziesz z roli ofiary. I zobaczcie, mamy w tle czytania głupca, czyli nowy, nowy początek, który jest zawsze możliwy. Głupiec nam o tym mówi, że on w każdym momencie podróży, on może zacząć od nowa. On może zacząć od nowa, może wykonać ten krok oderwania się od ziemi przede wszystkim. Moi drodzy, ja rozumiem, ja odczuwam ten wasz smutek i rozumiem rozżalenie i rozumiem, że żyjecie cały czas jeszcze przeszłością, ale to od was zależy. Możecie tak żyć całe życie i możecie się pławić, że tak powiem, w tym smutku i w tej żałobie, w tej samotności, ale możecie też wziąć sprawę w swoje ręce, odbić się od dna, stworzyć nową wizję, manifestować coś zupełnie nowego, coś kolorowego, coś szczęśliwego, co Wam da radość. I to nie znaczy, że to nie będzie, na przykład, bo ja czuję, że możecie powiedzieć, że dzięki Waszej pamięci ta Wasza idealna miłość, którą straciliście, żyje. Moi drodzy, ona będzie tam cały czas w Waszej pamięci. To nie jest tak, że jak zaczniecie się cieszyć życiem, to w jakiś sposób znieważycie to, co straciliście. To tak nie wygląda. Wręcz ja bym powiedziała, że jest odwrotnie. Honorujecie swoim szczęściem to, co zostawiliście w przeszłości. Obie rzeczy są możliwe. Zobaczcie, dwójka denarów, tak? Jeśli Wy uważacie, że nie możecie być jednocześnie szczęśliwi i zachować pamięci o tej osobie, to jest możliwe. Obie rzeczy są możliwe, można to połączyć, tak? Można oddać honor przeszłości i tworzyć nową przyszłość jednocześnie. Pięknie. I co lepszego tutaj jak karta maga. To wszystko jest w Twoich rękach. Masz wszystkie narzędzia, żeby stworzyć to, czego pragniesz. No to jest taka karta bardzo seksualna, <laughs> tak? Wręcz taka tworzenia tego, co sprawia mi przyjemność, tak? No ale to nie musi dotyczyć tego, tak? Karta maga mówi nam przede wszystkim o tym, że mamy siłę kreacji, mamy moc tworzenia i to tylko od nas zależy, czy wykorzystamy te narzędzia, czy nie. I wy możecie tkwić oczywiście cały czas w przeszłości, nie, ale powiem tak, to nie wróci Was, to nie cofnie czasu, że będziecie tkwić w przeszłości. A tracicie ten olbrzymie, to wszystko, co jest w potencjale, to wszystko, co możecie stworzyć teraz.
Ach, moi drodzy, trudne to jest, ale to jest czas. Myślę, że już tego odbicia się od dna i czas tworzenia czegoś nowego. Ja nie mówię, że macie na od razu, jeśli to straciliście kogoś, kogo bardzo kochaliście, to jest, ja nie mówię, żeby czas, żeby się na nowo zakochiwać. Nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby zacząć cieszyć się życiem, żeby wrócić do tego, co Was cieszy. Może właśnie podróżowanie, może właśnie wyjazd. Zobaczyć na nowo kolory, jaki ma świat. Kontemplować piękno świata. I zacząć tworzyć, może właśnie dosłownie, może coś własnymi rękami, tak? Stwarzać. To na pewno przyniesie Wam nową taką iskierkę do Waszego życia wprowadzi. I nie spowoduje wcale, że stracicie, że w jakiś sposób będzie to krzywdzące dla Waszej przyszłości. Moi drodzy, nawet jeśli to jest kwestia tego, że właśnie zamykacie się na nową relację, na nową miłość, to też nie oznacza, że w jakiś sposób odbieracie honor temu, co przeżyliście kiedyś, tak? No, już więcej chyba nie mogę <laughs> powiedzieć, moje drogie ryby. Bardzo Wam serdecznie dziękuję za czytanie. Jeśli zawierało ważne dla Was informacje, rezonowało, to zachęcam do komentowania, zostawienia lajka, subskrypcji kanału. Jeśli chcecie wejrzeć w głębiej w swój problem konkretny już, to zapraszam na czytania indywidualne. Ściskam Was mocno serdecznie, życzę powodzenia i do usłyszenia. Pa, pa!